Siemanko, z tej strony Robcio51. W tym odcinku sobie pokonamy Withera. Tak, drugi odcinek CTRM Crafta i pokonujemy sobie Withera. Tak, no to pokażę wam, że mam już wszystkie potrzebne rzeczy. No i teraz postawimy sobie tego legendarnego bossa. No, pokonamy go sam na sam, bo no, nikt mi nie chce pomóc, więc no. Mogę się tutaj okopać. Ale nie mam jedzonka, o nie. Dobra, już go... Lejemy go. Lejemy go. Uciekł. Uciekł. Help. Help, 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 help. Gin, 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 gin. Tutaj pewno będą pocięte scenki z bicia Withera, bo nie chce mi się tego całego bicia Withera mi tutaj wstawiać, ale po prostu wam też. Dobra, to mamy już Withera pokonanego. Mamy tu piękną gwiazdę. No i oni też tutaj przyszli na chwilę pomóc. No i też się trochę przyczynili do tej wygranej. Dobra, już poszli. No i no, ten Wither został już pokonany. Mamy tutaj dwie Wither Rosy. No i pierwszy Wither na serwerze należy już do mnie. Pierwszy beacon będzie. Jak ja się jaram. Dobra, może zobaczmy, czy tam mamy trochę obsydianu. Bo jak mamy obsydian, to możemy zrobić wszystko. Dobrze, mamy 3 obsydiany, szkło też mamy. No i możemy wykraftować ten legendarny przedmiot, co się nazywa magiczna latarnia. Czyli po prostu dla tych, co nie znają polskiego, to jest beacon. Oni sobie tam gadają, bo sobie robią gierkę. Przed chwilą mówię im, że czy pokonują ze mną Withera na odcinku. A ci powiedzieli nie potem. A teraz nagle przyszli i pokonali ze mną Withera, no. Magia, no. Dobra, mamy tutaj trochę rzeczy. Zrobimy sobie tego pierwszego, na pierwszy poziom. Gdzieś postawimy. Pewnie gdzieś przy mojej tawernie. Gdzieś w lesie. Nie wiem. Postawię to o tutaj. O, tak sobie, żeby tutaj było. Dobra, na pierwszy poziom na razie tutaj postawimy. W ziemi, no bo gdzie indziej, no.
Jak i tak nikt nie przychodzi, żeby oglądać te rzeczy. No to idę, tutaj zrobię sobie jeszcze niebieski ten, a nie, nie niebieski, bo nie będzie nic no bo nie jest widoczny ten kolor. Gdzieś tu powinienem mieć żółte kwiatki. Nie, nie mam żółtych kwiatków. To idę po żółty. No i zaraz się widzimy po cięciu. Jak znajdę ten żółty kwiatek. O dobra, mam już żółty kwiatek był przed moim domem. Jeszcze raz musimy jeszcze sobie zrobić żółte szkło. Że mamy już żółte szkło. I już idziemy sobie tylko zrobić speeda. Pięknie. Speed i żółty kolor. Zobaczymy, jak się to prezentuje z daleka. Pięknie, no. Pierwszy beacon na naszym pięknym serwerze. Tutaj też, no, będzie pewnie więcej beaconów, tylko po prostu włączyłem nagrywanie podczas bicia tego beacon Withera. Jeszcze będę musiał pewnie zmontować ten odcinek na jutro, bo nagrywam to dzień wcześniej. Zawsze to jakoś kilka godzin przed wrzuceniem odcinka nagrywałem odcinek zazwyczaj. No i to jest naprawdę pierwszy tak naprawdę Wither pokonany, no, w normalnej gierce. Naprawdę mocno się przygotowałem, chociaż no nie jestem jakimś wybitnym pro playerem, co umie pokonać Withera z zamkniętymi oczami. Niedługo też się wybierzemy po raz pierwszy do Endu w tym świecie, tylko podobno jedna osoba z tego serwera już znalazła fortecę, tylko że właśnie nie mieliśmy pereł wtedy oczu Endu, a teraz gdzieś je tutaj powinienem mieć. Nie wiem, chyba mam je gdzieś indziej. No i pójdziemy też na odcinku sobie chyba kolejnym pokonać smoka, smoczusia. Albo jeszcze na kolejnym, bo podobno ten serwer też ma nie trwać tak długo, bo fundusze się kończą na fundowanie tego serwera, więc niedługo się ten serwer już skończy. Też chyba za jakoś półtora tygodnia, jak tam mówili mi. Niedługo też tutaj powstanie drugi beacon, jak tylko znajdę kolejne czaszki, bo kolejną czaszkę ma też Crafted, co jest też na serwerze dzisiaj. O, tutaj do pokoiku sobie postawię jedną witherową różę.
Tutaj w ogóle powstał moja piękna tawerna, która jest 90% odwzorowana z tamtego serwera, z tamtego sezonu, więc no fajnie, fajnie. W ogóle tutaj mam też takie swoje w piwnicy tutaj. Tutaj ja tylko mogę wchodzić, bo no, wejście tylko dla personelu. No to zdobyłem sobie ul. Ale ul oczywiście nie daje mi pszczół. Były tam pszczoły, zabrałem, postawiłem, nie ma pszczół. No, oczywiście mam silk toucha, czym to wykopałem tu. Ale no, nie ma, nie, ten ul nie miał pszczół. Więc, o, czy tam ktoś był? Nie, przywidziło mi się. Mogę wam jeszcze pokazać jedną rzecz, że tutaj gdzieś, tu mieszka taki gang, który terroryzuje cały nasz świat piękny. A tutaj ktoś postawił po prostu takie piekielne słupy. O, ktoś tam buduje wielkiego kloca z desek. Teraz sobie... O nie, nie mamy jedzonka. Dobrze, no to teraz sobie pójdziemy pokazać wam, gdzie mieszka Crafted. Tutaj sobie mieszka Crafted, ma tutaj piękny domek. Ja jako pierwszy na serwerze miałem chyba Ender Chesta, jak dobrze pamiętam. Ale oczywiście nie miałem jako pierwszy portal, no bo już ktoś miał portal, chyba pokazywałem wam w poprzednim odcinku. O, Crafted sobie tam biega. Nic tam nie było napisane na tabliczce. Crafted, Crafted, Crafted. Co ty tam robisz? No, nic sobie nie robi. A co tam ma u góry? Aha. Enchant, fajnie. Ja mu ogólnie dałem tego Ender Chesta, ale no nie widzę go u niego. Więc mam nadzieję, że nikt go nie zniszczył. Aha. Zabił mnie. No to fajnie. Dobrze, no to on mnie zabił, bo nie przeczytałem tabliczki, ale przeczytałem. Ja po prostu chciałem przyjść i się z nim przywitać. Halo. Panie Crafted. Panie Crafted. Co pan zrobił, że mnie zabił?
Dobra, jestem, krótkie cięcie było, bo no po prostu krótkie cięcie. Więc no, ten odcinek już dobiegł końca, więc jak chcecie, to możecie zasubskrybować ten kanał, dać lajka i skomentować filmik, więc siemano i cześć!